Radosław Podsiadły, dzień dobry. Gościem Radia Kielce za pośrednictwem łączy internetowych jest wiceminister sportu i turystyki Anna Krupka, świętokrzyska poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam.
Pani minister, nie będziemy chyba dobrze wspominać dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo pierwsze skojarzenie, które nam przychodzi do głowy, przyzna pani, to są kolejne kryzysy, począwszy oczywiście od ciągłej pandemii COVID, która, na którą liczyliśmy, że, że już się z nią rozstaniemy. No, wciąż daleko jeszcze do tego.
No oczywiście to był bardzo trudny rok. Przede wszystkim drugi rok, z którym mierzyliśmy się z pandemią koronawirusa, ale także ze skutkami gospodarczymi tej pandemii, z wielkim kryzysem gospodarczym związanym z tą pandemią. Rząd podejmował kolejne działania, nie czekał, nie ironizował, jak robił to kiedyś Donald Tusk wobec gwałtownie rosnącej inflacji, kiedy mówił, że gdyby był guzik, to on by go nacisnął i wszystko by było w porządku. Nie, rząd podejmował, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego podejmował kolejne działania, tak abyśmy wyszli możliwie suchą stopą z tego kryzysu. Tworzyliśmy kolejne tarcze antykryzysowe, które ratowały miejsca pracy w Polsce i także dzięki temu Polska ma jeden z najniższych wskaźników bezrobocia w całej Europie. To bardzo ważne. Obecnie z tego kryzysu związanego z pandemią koronawirusa wynika także wzrastająca inflacja, ale to są przyczyny wewnętrzne, zewnętrzne. To jest również efekt choćby szantażu gazowego Putina.
No właśnie, bo ta końcówka roku szczególnie dała się nam we znaki, dlatego że przez cały rok sytuacja gospodarcza w zasadzie była bardzo dobra. Chwaliliśmy się dobrymi wynikami. Na koniec roku rzeczywiście przyszła inflacja, no i coś, co możemy już nazwać pewnie kryzysem energetycznym, spowodowanym właśnie cenami gazu głównie.
Tak, to jest następstwo przede wszystkim takich czynników zewnętrznych jak szantaż gazowy Putina, jak także polityka klimatyczna Unii Europejskiej, bardzo forsowana przez Niemcy, ale także przez polityków Europejskiej Partii Ludowej, na której czele stoi Donald Tusk.
Kiedy pojawiła się szansa wreszcie na to, że możemy z kryzysem energetycznym sobie poradzić, bo Polska zaczęła bardzo poważnie planować i myśleć o budowie elektrowni jądrowych, no to znowu wczoraj słyszymy, że Niemcom się ten pomysł nie podoba, mimo że został zaakceptowany przez Komisję Europejską.
No, bez wątpienia e, widzimy, po której stronie stoją dzisiaj Niemcy. E, Sam sojusz, który umożliwił powstanie e, Nord Stream dwa, e, pokazuje także, e, w jaką grę e, Niemcy grają e, i jaką politykę także klimatyczną narzucają Unii Europejskiej.
Polacy pewnie odczują mocno skutki podwyżek cen gazu, bo wiemy, że gaz na początku roku już wzrósł, w zasadzie cena gazu wzrosła o pięćdziesiąt procent, no ale to i tak jest niewiele w porównaniu z ceną gazu na światowych rynkach, która wzrosła od początku ubiegłego roku najpierw o dziewięć, teraz dziewięciokrotnie, teraz pięciokrotnie.
To jest efekt także kolejnej tarczy, którą wprowadziliśmy, tarczy antyinflacyjnej, która jest taką osłoną, taką osłoną dla Polaków przed tymi skutkami, następstwami polityki klimatycznej Unii Europejskiej.
Pani minister, od lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nasze służby graniczne muszą borykać się z kolejnym atakiem, atakiem hybrydowym. No też nie ma, nie jest tajemnicą, że stoi za nim Aleksander Łukaszenko, a przede wszystkim właśnie Władimir Putin.
Tak, na naszej wschodniej granicy prowadzona jest wojna hybrydowa, atak hybrydowy, atak hybrydowy ze strony Łukaszenki, ze strony Białorusi, który jest, którego spiritus movens jest także Władimir Putin i Rosja. Nie ulega wątpliwości, że kwestie tego, co dzieje się na naszej granicy, na granicy polsko-białoruskiej, ale także białorusko-ukraińskiej i, i wreszcie rosyjsko-ukraińskiej, to, so, to jest kwestia no, naczyń, naczyń połączonych. Nie można tego rozpatrywać oddzielnie. Niestety coraz więcej wskazuje na to, że mamy do czynienia z odbudową Imperium Rosyjskiego i nasza dyplomacja, nasza polityka zagraniczna działa skutecznie, aby takie sprawy nagłaśniać. Ja także w trakcie moich wyjazdów zagranicznych jako członek zarządu Światowej Agencji Antydopingowej podczas spotkań z politykami z Zachodu, ale także również i z państw choćby Azji czy Ameryki Północnej, wskazywałam na to, że tych trzech spraw nie można, nie można rozpatrywać oddzielnie i że to, co dzieje się na naszej wschodniej granicy, to jest efekt działań Putina i Łukaszenki.
Przed nami dwa tysiące dwudziesty drugi rok, oby był lepszy od tego, który minął. Czeka nas wiele zmian, to między innymi rozwiązania Polskiego Ładu, który od pierwszego stycznia wchodzi w życie. Zmienia się wiele, między innymi w kwestii podatków.
Zdecydowanie to jest rekordowa obniżka podatków. Takiej w naszej historii nie było. Przede wszystkim poprzez wzrost kwoty wolnej od podatku do trzydziestu tysięcy złotych. Dzięki temu także nasi seniorzy będą otrzymywali emeryturę wolną od podatku. Również zmieniamy wiele innych zasad, które sprawią, że na tej naszej polityce zyska osiemnaście milionów Polaków.
Zyskać mogą też kluby sportowe, dlatego że pojawia się specjalna ulga, która ma pomóc w finansowaniu właśnie sportu i klubów sportowych. Prezes Korony podczas ostatniej w ubiegłym roku sesji Rady Miasta Kielce mówił o tym, że jest szansa na to, że zdobędzie wreszcie sponsorów, że będzie prościej i łatwiej zdobyć sponsorów.
Chcemy wspierać tych, którzy inwestują w sport, ale także chociażby w działalność kulturalną, w kulturę, poprzez właśnie wprowadzenie ulgi sponsoringowej, a więc jak do tej pory przedsiębiorcy mogli odliczać sto procent wniesionych kwot, tak, tak wzrasta ten limit odliczenia no, o pięćdziesiąt procent. Premiujemy tych, którzy inwestują w sport, bo sport to zdrowie i nie, i nie, nie należy o tym zapominać także w tym trudnym czasie pandemii koronawirusa. Sport pomaga unikać wielu chorób, w tym chorób cywilizacyjnych, ale także sprawia, że nasi seniorzy są w coraz dłuższej sprawności, a więc wszyscy powinniśmy uprawiać sport. Zachęcam jeszcze raz do aktywności fizycznej. Mam nadzieję, że do tej aktywności przekonają także Polaków sukcesy naszych olimpijczyków, bo w roku, ten rok już miniony, to był rok, kiedy posypały się medale. Najlepszy nas, nasz występ podczas Igrzysk Olimpijskich w dwudziestym pierwszym wieku. czternaście medali, dziewięć medali w samej tylko lekkoatletyce. Teraz czekamy na Igrzyska Zimowe w Pekinie.
Właśnie, te igrzyska zimowe w Pekinie już za miesiąc, możemy powiedzieć, bo czwartego lutego się rozpoczynają. Amerykańscy eksperci, wczoraj znalazłem taką analizę amerykańskich ekspertów, którzy szacują, że Polacy zdobędą trzy medale, jeden złoty i dwa brązowe, z czego dwa mają należeć do skoczków, skoczków narciarskich, no ale ostatnio forma naszych skoczków nie wskazuje na to, żeby mogli powalczyć o medale w Pekinie.
Oczywiście zobaczymy, przekonamy się. Ja trzymam kciuki za naszych skoczków. Rozmawiałam także z prezesem Polskiego Związku Narciarskiego, panem Apoloniuszem Tajnerem, który twierdzi i cały czas przekonuje, że to jest dopiero początek, że forma naszych skoczków będzie wzrastała, więc mam nadzieję, że apogeum osiągnie podczas właśnie zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, ale oczywiście liczymy i trzymamy kciukę, kciuki także za, za innych sportowców, chociażby za Natalię Maliszewską w short tracku. Mam nadzieję, że ten szczyt formy naszych sportowców przypadnie właśnie na czas Igrzysk Olimpijskich.
Oby tak było. Dziękuję bardzo. Gościem Radia Kielce za pośrednictwem łączy internetowych była dziś wiceminister sportu i turystyki Anna Krupka. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.